Witajcie moi drodzy na kanale O R L, z tej strony Rafał Chmielewski. Dzisiaj powiem Wam o halitozie. Halitoza jest to poczucie nieprzyjemnego zapachu z ust. I teraz jaki jest podział halitozy? To w pierwszym, na pierwszym etapie o tym powiem. Halitoza może dzielić się na kilka, na, na dwa rodzaje. Halitoza przede wszystkim, po pierwsze, halitoza może być prawdziwa, albo halitoza może być rzekoma. I teraz na czym polega halitoza prawdziwa? Jakie są rodzaje halitozy prawdziwej? Może być to halitoza fizjologiczna. W tej sytuacji może dotyczyć każdego z nas, i osoby zdrowej, i osoby chorej. I fizjologiczna ma miejsce wtedy, kiedy na przykład budzimy się po nocy, w nocy mniej śliny się produkuje w jamie ustnej, w związku z tym bakterie, które nawet pomimo dobrego umycia zębów wieczorem zalegają w jamie ustnej, trawią resztki nabłonka, jakieś drobne resztki pokarmu, które nie udało się nam usunąć, czy z języka, czy, czy, czy z między, pomiędzy zębów, czy z innych przestrzeni. One są trawione i związki siarki, które powstają wtedy na skutek tego, tego procesu, są po prostu rozkładane i związki siarki dają taki właśnie zapach nieprzyjemny z ust. To jest fizjologiczna po nocy. I ta fizjologiczna halitoza ustępuje zwykle po umyciu zębów, po wypiciu jakiegoś płynu czy zjedzeniu śniadania. Przyczyny to jest zwykle mniejsza produkcja śliny, ale również używki, które używamy, palenie tytoniu, picie alkoholu czy pokarmy niektóre, takie jak czosnek czy cebula. Tą halitozę uznajemy za fizjologiczną, no bo wiadomo, że jeżeli zjemy czosnek i mamy, odczuwamy zapach czosnku, to nie jest to powód, żeby zgłosić do lekarza, tylko ewentualnie nie jeść czosnku, tak? Czy, czy nie jeść cebuli, jeśli ona nam sprawia takie nieprzyjemne doznania węchowe. I to jest halitoza fizjologiczna, prawdziwa halitoza fizjologiczna. Halitoza patologiczna występuje wtedy, kiedy przyczyną tej halitozy, czyli tego brzydkiego zapachu z ust, jest choroba. Jeżeli chorujemy na coś konkretnego, mamy chorobę czy przewodu pokarmowego, czy dróg oddechowych, czy jamy ustnej, czy, czy języka, czy zębów, wtedy przyczyna to jest rzeczywiście halitoza prawdziwa, patologiczna, czyli wtedy, kiedy mamy do czynienia właśnie z jakąś chorobą. Natomiast drugą sytuacją jest halitoza rzekoma, czyli nieprawdziwa, i ona ma miejsce wtedy, kiedy pacjent odczuwa nieprzyjemny zapach z ust, natomiast nie może być ten zapach potwierdzony ani przez inne osoby z rodziny, żonę, męża, córkę, siostrę, brata, kuzyna. Mało tego, nawet w badaniach takich szpitalnych, gdzie podłączamy odpowiedni sprzęt, który nazywa się halitometrem, nie możemy w tym halitometrze uzyskać tego zapachu, czyli nie, odczu-, nie, nie możemy potwierdzić tego, że pacjent generuje w jamie ustnej czy, czy w, w tych okolicach nieprzyjemny zapach. I to jest halitoza rzekoma. I związane z halitozą rzekomą jest pojęcie halitofobii. I halitofobia jest sytuacją, kiedy pacjent odczuwa niepokój i lęk związany z tym, że inni odczuwają jego brzydki zapach z ust, czyli taka osoba wycofuje się z, jakby z, z życia, z kontaktu ze rówieśnikami, z, z innymi osobami, głównie z tego powodu, że ona odczuwa, że prawdopodobnie zapach z jej ust jest brzydki, Może to nastręczać problemów właśnie innym osobom, zbliżanie się do niej. Natomiast rzeczywiście w tej halitozie rzekomej i halitofobii nikt inny tego zapachu nie odczuwa, no bo są, są sytuacje wtedy, kiedy pacjent jakby unika kontaktu z innymi, z innymi osobami, bo myśli, że ten zapach jest odczuwany przez innych, natomiast te osoby tego zapachu nie generują i inne osoby tego zapachu nie odczuwają, natomiast psychiczna taka blokada, bariera w postaci halitofobii, czyli lęk przed kontaktem z innymi rówieśnikami czy osobami w związku z potencjalnym zapachem, który się może generować, a się nie generuje, powstaje i to jest bardzo nieprzyjemna taka dolegliwość związana właśnie z tą sytuacją i ta sytuacja nazywa się halitofobią. To jest ta pierwsza część tego materiału na temat hali, halitozy i brzydkiego zapachu z ust. W kolejnej części powiem Wam o tym, jakie są przyczyny halitozy, czyli brzydkiego zapachu z ust.